Z akcesorii karpiowych kupiłem sobie dwa przypony. Prokarp, oczywiście włosowe. Marker, myślę, że się przyda w końcu. Oraz piórnik na przypony. Coś takiego. Na przypony karpiowe, rzecz jasna. Jest też duży podbierak karpiowy. Coś takiego aż. Jest naprawdę spory, aż ciężko mi go tutaj kamerą ująć. Oraz, no wiadomo, tutaj też sztyca. Coś takiego. Przechodzimy bardziej na karpiarstwo, więc potrzebna, przyda się na pewno. Bo już tym naszym małym podbierakiem dużych karpi raczej nie podbierzemy. A więc do zakupów jest i mata karpiowa firmy Mikado. Co prawda nie taką właśnie chciałem, jest to kołyska oczywiście. Chciałem inną wybrać, ale niestety raz, że koszta trochę przeszkodziły, chociaż kasa była, tylko już tej maty, którą chciałem wybrać, nie było na Allegro. Przynajmniej nie było na promocji. Tak oto kołyska. Różne opinie na ten temat jej słyszałem. Myślę, że ten sezon na pewno wytrzymam, przynajmniej powinna wytrzymać. Na pewno 200-300 karpi nie złowię, więc raczej małe szanse, że <laughs> ja tak szybko rozwalę. Postaram się trochę o nią dbać. Coś takiego, taka oto kołyska. Oraz właśnie pokrywa na nią. No i wiadomo, pokrowiec. Coś takiego. Nic nowego, tu oczywiście specjalne otwory, aby woda mogła ściekać. Chyba woda mogła ściekać, sam nie wiem dokładnie. No i tak to ogólnie wygląda. A więc tak już bardziej, troszkę bardziej profesjonalne karpiarstwo będzie w tym sezonie. Troszkę bardziej się przygotujemy do tego. No i tak to ogólnie wygląda. Tak wygląda kij. Bardzo długi, bo chyba aż 180 cm, co bardzo utrudni mi jego transport. Jeszcze w samochodzie ok, ale skuterem, rowerem na pewno tego ze sobą nie zabiorę. Daiwa Phantom. Jeśli ktoś miał taki kij, niech napisze, co o nim sądzi. Ja słyszałem, że jest mocny, że się nada. Tylko że właśnie ta jedna wada, że jest w transporcie bardzo słaby. Paweł sprzedaje buzz bary, Prologic. Tutaj takie rozsuwane, jak widać, jeden rozsunięty, drugi nie. Coś takiego. Jest licytacja na Allegro, link jest w opisie.
Kto chce, może kupić zamiast podpórek.
Tutaj jeszcze są takie
A tutaj właśnie są jeszcze te właśnie
na wędki. Tu się w dwa wkręca sygnalizatory i dwa se otło.
na wędkę. Tak jest. Z jednej strony to właśnie jako podpórki, a z drugiej strony jako sygnalizator. Można sobie licytować na Allegro. Prologic to lepsza firma karpiowa. Tak jest. Torba też.
To jest nowe.
Kilka przegród. Wszystko chyba właśnie nowe. Śladów użytkowania za bardzo nie widać.
To jest nowe.
No. Tak, dobra.